Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale Creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Zanim zanurzymy się razem w mrok tej opowieści, napiszcie w komentarzu pod filmem, w jakim mieście nas słuchacie i która godzina towarzyszy wam w tej chwili. Czy to późna noc, kiedy świat milknie, a cienie zaczynają szeptać? Czy może świt, który niesie ze sobą resztki koszmarów? Wasze odpowiedzi pomagają budować tę niesamowitą, wspólną atmosferę grozy. A teraz weźcie głęboki oddech, zgaście światło i przygotujcie się na to, co nadchodzi. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: Kroki w dębowym lesie. Nie mam pewności, ile dokładnie czasu minęło od tamtej nocy. Telefon pokazuje tylko komunikat brak sygnału. Czasem godzina zmienia się sama, jakby coś poza mną miało kontrolę nad upływem chwil. Ale zacznę od początku. Od rzeczywistości, którą znałem, zanim trafiłem do lasu Dębiny. Była środa, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mieszkałem w małym bloku przy ulicy Zimorodka w Lublinie. Działałem jako tester aplikacji mobilnych, głównie tych związanych ze zdrowiem psychicznym i śledzeniem snu. Rynek był w rozkwicie. Nowe startupy wrzucały co tydzień po pięć wersji beta, często bez pełnego testowania, bo użytkownicy i tak rzucali się na nie jak szaleni. Szczególnie jeśli aplikacja oferowała coś więcej niż standardowe pomiar stresu, czy to uspokajające dźwięki natury.
To właśnie wtedy natknąłem się na aplikację o nazwie Cisza punkt trzy, pisana dokładnie z kropką i trójką. Mail przyszedł z adresu obiekt trzy małpa tuta punkt i o z załącznikiem w formacie kropka A P K i notatką. Testuj tylko w pełnej samotności. Włącz mikrofon, G P S, dostęp do czujników ciała. Przyniesie spokój, gwarantowane. W tamtym momencie nie uznałem tego za nic dziwnego. Tak wyglądało życie w branży. Pobrałem aplikację na swój służbowy telefon. Interfejs był minimalistyczny. Czarny ekran, srebrna linia pulsująca w rytmie mojego tętna i jedno polecenie. Wyjdź poza zasięg. Wiedziałem, co to znaczy. Tryb offline. Brak Wi-Fi. Brak L T E. Czyli po prostu las. Najbliższy był właśnie las Dębina, oddalony o jakieś czterdzieści minut spacerem od mojego mieszkania. Nieraz chodziłem tam, żeby się wyciszyć. Miejsce stare, ponure, ale miało swój klimat. Co ciekawe, od kilku miesięcy pojawiały się w necie pogłoski o dziwnych odgłosach dochodzących z głębi lasu. Ludzi przyciągał temat dźwięków, które nie mają źródła. Stało się to wiralowe, zwłaszcza na Reddicie, w polskich wersjach podstron typu R Lublin Fonstem Mroczny i R Polska Okiem Nocnych Spacerowiczów. W piątek, dwudziestego szóstego kwietnia, o godzinie dziewiętnastej zero zero spakowałem słuchawki, powerbank i zapasową latarkę. Aplikacja Cisza punkt trzy uruchomiła się sama, bez kliknięcia. W słuchawkach zabrzmiał kobiecy głos. Cisza zaczyna się, gdy kończy się echa twojego serca. Zignorowałem to. Myślałem, że to jakiś mindfulnessowy bełkot. Jak się okazało, nie. Dotarłem do Dębiny około godziny dwudziestej. Słońce właśnie zachodziło, zostawiając rude smugi na szarych korach drzew. Aplikacja zaczęła wibrować. W słuchawkach pojawił się szum. Nie jak morze, nie jak wiatr, ale jakby tysiące cichych głosów próbowało mówić naraz, nie wydając przy tym żadnych słów. Po pięciu minutach wędrówki pojawił się nowy ekran. Podążaj za krokiem trzydziestym trzecim. To wtedy usłyszałem kroki. Nie moje, rytmiczne, spokojne. Ktoś szedł za mną.
Odwróciłem się. Nikogo. Ale dźwięk nie ustawał. W aplikacji pojawiła się mapa. Mój punkt był oznaczony jako Echo zero. Kolejne punkty, Echo jeden, Echo dwa, przesuwały się, jakby ktoś śledził mnie z obu stron. Poczułem zimny dreszcz, ale zamiast wrócić, poszedłem dalej. To najgorszy błąd mojego życia. O godzinie dwudziestej drugiej coś zmieniło się w powietrzu. Wilgotność, zapach, nawet smak śliny. Wszedłem w coś, co przypominało mgłę, ale nie rozpraszała się, tylko zacieśniała wokół mnie. Nagle słuchawki zawyły wysokim tonem, a telefon zgasł. I wtedy je zobaczyłem. Na drzewach wisiały identyczne kopie mojego ciała. Dziesiątki, setki. Każde miało otwarte oczy. Jedno z nich mrugnęło. Wszystkie miały przyczepione do skroni smartwatche. Dokładnie ten model, który miałem testować miesiąc temu. Uciekałem, w panice. Przewróciłem się, rozciąłem nogę. Telefon nadal był czarny, ale mikrofon wciąż działał. Słyszałem własny oddech w słuchawkach, choć nie mówiłem ani słowa. W tle wciąż były kroki. O godzinie pierwszej w nocy usłyszałem przez słuchawki cichy głos, tym razem męski. Nie odwracaj się, nie kończ sesji, jesteś już częścią ciszy. Biegłem w stronę świateł, ale nie zbliżały się, a potem zobaczyłem siebie. Stałem pośród drzew, nieruchomy. Trzymałem telefon w dłoni. Z mojej klatki piersiowej wystawał kabel U S B, który zwisał do ziemi jak pępowina. Moje drugie ja spojrzało na mnie, a potem zniknęło, rozpływając się jak cień. Nie wiem, ile dni tu jestem. Czas nie działa tak, jak powinien. G P S pokazuje pozycję gdzieś w centrum Warszawy, mimo że nie ruszałem się z Dębiny. Co noc słyszę te same kroki. Aplikacja włącza się sama. Teraz ma nową funkcję. Nagrywaj dla innych. Kiedy próbuję wyłączyć telefon, ekran pokazuje tylko jedno zdanie. Każdy musi odnaleźć swój krok trzydziesty trzeci. Słyszałem, że inni też znikali. Jedna dziewczyna z Zamościa była influencerką od naturalnych metod leczenia depresji. Po niej aplikacja pojawiła się na zamkniętej grupie Cisza rodzi zdrowie, prywatne forum, na które teraz nie da się już wejść. Wszystkie zapisy są kasowane automatycznie, a wiadomości e-mail wysyłane z adresów bez domeny. Jeśli to czytasz, masz jeszcze szansę. Nie testuj tej aplikacji, nie wchodź do lasu Dębina. A jeśli już tam jesteś i słyszysz kroki, nie licz ich. Niech nie dotrze do trzydziestego trzeciego, Bo wtedy nie wrócisz. Jak ja. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj Creepy kropka P L, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.
Krok w lesie, cichy jak szept, pod dębami kryje się lęk. Cienie tańczą, liście drżą, w powietrzu coś złego wciąż. Słyszysz je, jak zbliżają się, echa w mroku, strach w sercu śpi. Ktoś tam czeka, ktoś patrzy w cień, dębowy las nie zna litości. Mokre, miękkie, lecz zdradliwe są, ślady znikają, nie wiesz, gdzie dom. Wśród korzeni coś szepcze do mnie, kroki gonią, jak w złym śnie. Słyszysz je, jak zbliżają się, echa w mroku, strach w sercu śpi. Ktoś tam czeka, ktoś patrzy w cień, dębowy las nie zna litości. Mokre, miękkie, lecz zdradliwe są, ślady znikają, nie wiesz, gdzie dom. Wśród korzeni coś szepcze do mnie, kroki gonią, jak w złym śnie. Nie słyszysz je, jak zbliżają się, echa w mroku, strach w sercu śpi. Ktoś tam czeka, ktoś patrzy w cień, dębowy las nie zna litości. Gałąź pęka, serce zamiera, las oddycha, skrywa tajemnicę.
Nie ma drogi, nie ma odwrotu, tylko kroki wciąż w tej nocy. Słyszysz je, jak zbliżają się? Echa w mroku, strach w sercu śpi. Ktoś tam czeka, ktoś patrzy w cień. Dębowy las nie zna litości.